Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale TNET. Dzisiaj pokażę, jak zrobić pierwszą część testnetu zkLink. Czasu, aby wykonać pierwszą część testnetu zkLink, nie zostało dużo, około 37 godzin. Opowiem Wam krótko o projekcie, pokażę, co trzeba zrobić. Zajmie dosłownie 3 minuty, dlatego warto zrobić. Obiecuję też jakieś nagrody za punkty, które uzyskamy. Wszystko pokażę. Nie przedłużając, jak zawsze wszystkie potrzebne linki będą pod filmem. Nie zapomnijcie wstawić lajka, zasubskrybować. Jestem Wam bardzo wdzięczny za każdą aktywność. A my zaczynamy. Przede wszystkim opowiem, czym jest zkLink. zkLink to jest DEX, który buduje się jako CEX, czyli tam będzie można stawiać ordery na kupno, sprzedaż monet. Także druga funkcja to jest NFT Marketplace, a trzecia, co jest najciekawsze, co różni od innych DEXów, to że z różnych sieci można będzie wykorzystywać płynność. Jak to wygląda? Na przykład macie 100 dolarów w sieci Optimism, a handlujecie na Arbitrum. To te 100 dolarów nie będziecie musieli przerzucać w sieć Arbitrum, tylko będziecie mogli wykorzystać jako płynność sieci Arbitrum na zkLink DEXie. W maju uzbierali 10 milionów dolarów od Coinbase Ventures, także jeszcze w 2021 roku otrzymali pieniądze od Huobi Capital, dlatego obecnie pieniądze mają, projekt się rozwija. Twitter Score mają 21, nie najgorszy. No i przejdziemy bezpośrednio już do tego, co trzeba zrobić. Tutaj składa się z czterech części. Pierwsze to jest dołączyć do kampanii na Galaxy, zrobić jednego trade'a. Później od 11 do 14 maja trzeba będzie zrobić recovery, ja o tym troszkę później opowiem, i zrobić mint NFT. Zaraz wszystko Wam dokładnie pokażę. Wchodzimy na Galaxy i musimy zrobić te pierwsze cztery zadania. Ja tu testowałem, zrobiłem już to zadania, ale też pokażę, jak go zrobić. Nic trudnego tu nie ma. Czyli robimy follow, follow, verify, join Discord, dołączamy do Discorda. Ja już dołączyłem, dlatego po prostu nacisnę verify, ale Wy musicie po prostu dołączyć do Discorda i przejść weryfikację. Nic trudnego. Naciskamy retweet. A także tutaj od razu naciskamy lajka. Zamykamy, robimy verify, verify.
Wszystkie te zadania zostały wykonane, nic trudnego. Teraz tutaj będzie przycisk Verify i Go, naciskacie Go. Otworzy się Wam stronę z linkiem. Naciskacie na tego linka, ja nacisnę na niego tutaj i przechodzicie na ZK App. Podłączacie wasz portfel, naciskacie Connect, metamask. Tutaj trzeba będzie nacisnąć Activate, zrobić dwa podpisy, Sign, Sign. Tutaj będzie Open My Account, naciskacie na niego, tam pojawi się coś takiego, wybieracie sieć, zrobię Switch Network i naciskacie na jeden z tych tokenów, nieważne na który, robicie weryfikację, naciskacie Claim i otrzymacie tokeny. Ja, jak widzicie, już pobierałem, dlatego nie mogę tego zrobić, u Was się wszystko uda. Tam trzeba będzie jeszcze jeden raz podpis zrobić i konto się otworzy i będzie tak samo jak u mnie. Po tym jak to zrobicie, naciskacie tutaj na Market, robicie na przykład 50%, naciskacie Sell, naciskacie Sell. Na przykład jeżeli macie w Ethereum albo Buy, jeżeli USD pobraliście, wszystko zależy od monety. Jednej transakcji w zupełności starczy, więcej nic nie trzeba robić. Ten etap macie zrobiony. Wracacie na Galaxy i naciskacie Verify. Wszystko będzie zrobione, macie 5 zadań zrobionych, zostało tylko jedno. Jeszcze opowiem o tym, co zostanie. To jest Dunkirk Begins od 11 do 14 maja będzie trwał, czyli za te 36 godzin rozpocznie się. Tutaj nie ma nic trudnego. Jak widzicie, tutaj będzie guide pokazany, jak to zrobić. Ja nie będę już nagrywał drugiej części. Jestem pewien, że wszystko się uda. Tutaj jest z obrazkami, czyli naciskacie Get Gas Tokens, pobieracie, wybieracie jednego z tych. Trzeci krok, podłączacie portfel, później naciskacie Generate ZK Proof, wszystko jak na obrazkach, nic trudnego, Verify, Submit i naciskacie Wypłać. Ja wątpię, że będzie potrzebny drugi film na tą drugą część od 11 maja. Jak widzicie, wszystko jest pokazane na obrazkach. Ja będę to robił, jeżeli będą jakieś trudności, no to w takim przypadku nagram, pokażę, jak ja to zrobiłem, ale jeżeli wszystko przejdzie sprawnie jak na obrazkach, no to nie będę nagrywał. Też możecie napisać w komentarzach, jak będziecie już drugą część robić, jeżeli będziecie mieli jakieś problemy, albo na Telegrama wejść. Zawsze wszystkim na Telegramie pomogę. No i musicie zrobić to na wszystkie tokeny, które macie, od kroku 3 do kroku 6. Czyli jeżeli pobraliście na kranie 2 tokeny, no to musicie dwa razy to zrobić. Ja bym polecał pobrać albo jednego, albo dwa tokeny, więcej nie pobierać, żeby nie dużo tego robić. Tak to wygląda. Macie na ten drugi etap od 11 do 14 maja, czyli 3 dni i później 15 wracacie, naciskacie na Galaxy Verify, na pewno się zaliczy i pobieracie NFT. Tak to wygląda. Za to NFT obiecują jakieś nagrody. Pieniądze mają, Twitter score nie najgorszy. Myślę, że kilka minut jest warto poświęcić, może coś dostaniemy. Także jeżeli nie oglądaliście jeszcze filmu, który nagrałem wczoraj o Venom testnecie, też polecam obejrzeć. Dosyć duży projekt, Layer 1 Blockchain. Zostawię film w podpowiedziach, też warto moim zdaniem zrobić. A na tym film się kończy. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam w komentarze. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia.